Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Woyt, zapraszam na kolejny odcinek Sons of the Forest. A w dzisiejszym odcinku mam taki zamiar, plan, połączyć sobie tą budowę z tą i żeby to było takie jedno większe pomieszczenie, bo jak widać tutaj klitki takie małe, takie wiecie, przybudówki dziwne, jeszcze nie mogę tego zamknąć do końca. Tu takie przejścia. O. To jest, wiecie, tak kurczę, nie fajnie to wygląda, a tu być może za jakiś czas znowu co będą coś dodawać twórcy, więc pewnie meble, nie meble, coś fajne bym chciał urządzić się w środku. No to warto by to było jakoś tutaj zamknąć, więc dzisiaj sobie pociągniemy tu i zamkniemy sobie pomieszczenie. Do tego mi będzie potrzebny nasz przyjaciel. Chodź, przyjacielu, podążaj za mną. Podążaj za mną. Leberka. Tak, chciałbyś tu mieszkać, rozumiem. Wszystko pięknie, fajnie, ale robota nie, tak? Zapraszam pana. Bo wyczyścisz sobie tutaj las, przyjacielu. Chodź, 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 chodź. Ty będziesz tutaj nasze drzewa rozpierdzielał. Przy okazji jak najdalej od naszego domu. Gdzieś tu, chodź, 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 chodź tu. Te drzewa i później będziesz nosił je, okej. Wyczyść, zostań, zrób, oczyść. Z 10 metrów drzeweczka. Ja w międzyczasie, jak już tu jestem, to skoczę się napić. Może jakieś ryby zbiorę. Zobaczymy właśnie, jak tam rybki nasze. Hops, hops, hops. O, mamy tam jakieś ryby. Chlib wody. Dwie ryby, odstawimy je. O, już się... Hej tam, hej Katulenka, co tam? Pędzimy zobaczyć. Przy okazji już weźmiemy jakieś drzewa ze sobą. A. O, przy okazji, nie wiem, myślę, że z tych drobniejszych będą patyki, jednak nie, dobra. Pędzimy. Układamy se tu. Coś biega. Gdzie to? Halo? Co tak tyrkoce? O, bambiki! Nara.
Szkoda naboi, nie? Randy Katana. Virginia nas może wspomoże. Może wspomoże. Zostawimy ją tam samą. Zobaczymy od góry. Nie będę musiał wtedy tu wskakiwać. O. Virginia to zrobi porządek z bambikami. Jeszcze jakiś? Ej, płot mi rozwalisz, Virginia. I... Patrzcie! Wow! Myślałem, że to Virginia mnie strzeliła. Jak samuraj, nie? Wtedy skoczyłem, fajnie to było. O, jeszcze jeden, jeszcze jeden tam. Uważaj, Virginia, za nami. On żyje? Ej, Virginia, przesuń się! No. Chyba wszystko, co? Chyba wszystko, tak. Wkurzajmy te małe bambole. Mi to przeszkadza tylko. Dobra. Przeniesiemy sobie. Ej, nie mogę tego z mięsem przenieść? Czekaj, weźmiemy te ryby. O. W międzyczasie, żeby to na jakiś czas gdzieś było. Damy to tu. O. Tu te ryby wrzucę. 4. Git. No i dobra. Lecimy. Właśnie, lecznicze te. Czy tu się. Mieszanka lecznicza. Weźmiemy sobie. O, fajnie. I lecimy zobaczyć na Kelvina, żeby te drzewo nosił gdzieś tu bliżej. O, patyki w powietrzu. Hop, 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 hop. Virginia, możesz nas tu... O kurde, to cała armia idzie! Kolano. No się sam zabije, jeden drugiego. Patrzcie, ten już ranny. Ten też już ranny. Dzban. O, a ten już nie chce walczyć, ten sobie nogi rozwalił, więc on już walczyć nie będzie. Ja sobie przeładuję na wszelki wypadek broń. O, to było piękne, Virginia, nie? To było piękne.
Virginia to zrobiła sama porządek z tym wszystkim. O, bierzemy portfel. Te drzewka. Idziemy coś powoli tam budować. Kelvin oczywiście <laughs> tu siedzi. No widzę, że... A, ty jeszcze żyjesz, gruby. A to Virginia się i tak wykończy zaraz. Wow. Szybka akcja. A, tak. Mhm. Dobra, ja sobie nanoszę drzewa i będziemy działać powoli. Dobra. Temu się już nie chce nosić, widzę. Przerwy se tu robi. Co to jest za robienie sobie przerw w pracy? Połączymy to tu. Elegancko. Superancko, elegancko. Ten tam dalej kwiczy. Tyś jeszcze stąd nie wyszedł. Ja już tu 20 minut, kurde, drzewo noszę. Tak. O. Co? Ej, co się z tym drzewem stało? Było tu więcej drzewa, czy mi się wydawało? Czy ja teraz mam jakąś jazdę dziwną? Ale przez chwilę mam jakieś takie wrażenie, że tych drzewa było 3 razy więcej. Chyba że mi się coś wydaje. Po prostu. O, hop. Hop. Pyk. Pyk. O. Dobra, już to jedno drzewo poświęcę. A muszę go jeszcze przepołowić. O. I teraz, żeby na ognisko. Hop. Niech tu jest. Dobra, mamy już... Wezmę to. A co? Nie chce mi się teraz latać. Muszę komuś pomóc, no. Nanosić tego drzewa, to więc... Zaraz wracam. No i mamy już kolejny dzień. Już tyle nam się udało zrobić. Przekimałem się. Przejdę się napoić i wszamać coś. Sobie zjeść możemy teraz. O. Resztę tego suszonego mięcha.
O. Pyk. Mięsko wysuszone już mamy całe. Zjedzone. Muszę zobaczyć, czy tamto się już dosuszyło, czy nie. Niech tu powoli jeszcze nosi te drzewa. Napijemy się. O, mamy wiewiórkę, więc kolejny będzie do mięsa. Do suszenia sobie elegancko. Super, dzięki ci. Hop. Muszę kiedyś policzyć, ile przez cały dzień zjada się mięcha. Samego mięcha tylko mówię, ale, bo nie wiem, czy ryba suszona. Czy ryba suszona i mięso suszone tyle samo daje na jedzenia. Trzeba to sprawdzić, ale jakby to dało, czyli połowa z jednego mięsa jesteś połowę najedzony, nie? Dobra, więc dwa kawałki mięcha na pewno na jedzenie i na ile to wystarcza? Ile się przez cały dzień zjada, nie? Czy ze trzy wystarczą? Cztery? No co to tu robi? Tylko, że zawsze zapominam. Co jest grane? Ej, tam idiota ma rozwalone rozwalone drzewa. Zamiast zbierać, to on tnie następne. Jak on te drzewo rozpierdzieli, co on robi? Walił, przed chwilą słyszeliście, trzaskał drzewo, a teraz gdzieś ucieka? Czy tu jakieś kanibale? Widać coś gdzieś? Halo? No widział teraz drzewo i wrócił się. No co za... Ja się boję, jak on te drzewo będzie trzaskał, <laughs> żeby chatę rozdupcy, nie? Wiecie, jak to jest z Kelvinem. Sama radość z nim współpracować. Co tam znowu robi? Ty się kąpać poszedłeś, czy co? Haha, miałem zobaczyć, jak to mięso. Nie, jeszcze nic się nie wysuszyło, chyba za krótki... Co to się z tymi drzewami dzieje tutaj? No same uciekają te drzewa? Ja nie czaję tego. Ty nosisz drzewa, czy po coś tu przyszedł? Ten Kelvin zaczyna mi coś... Czy on do tego płotu tam wsadza te drzewa? Muszę zobaczyć. Co ty robisz? Hop. A jeszcze tu mamy. Hop. Myślałem, że już ściankę będę zakładał. Co jest? Co jest, Virginia? Okejka! O! Widzicie, fajny mi Virginia też dała okejkę. Mam nadzieję, że też dacie okejkę. Taktyczną. Miło by było zobaczyć jakiegoś super lajka pod filmem. Super lajka, kurczę, ale mi drzewo uciekło daleko. Zaraz pójdę. Ej, zgasło. Dobra, zaraz to odpalimy.
Cyk. Odpalimy to. Cyk. Patrzcie, gdzie on rzuca te... Obyż. I on... No nie wierzę. Ej, ja cię pizdę tą siekierą, nie? Chłopie. Tam sobie specjalnie zostawiłem sobie te jedno drzewo, żeby sobie go ciupać. Na ognisko, żebyś ty się mógł wylegiwać. Ale nie, bo no, nadepnie na niego. A, bo całkiem ognisko padło. Daj mi patyka. Hop. Przyniosłeś całe drzewo, przyjacielu? To jest cała twoja robota już na dzisiaj zrobiona? Aha. Czyli w ten sposób mi będziesz pomagał. Rzucę tu te drzewo. O, będzie fajny stojak na drzewka. Czy ja... A nie, muszę wrócić się tam. Przenieść sobie te drzewo. I mamy tu zakończony daszek. Cyk. No, generalnie w sumie tędy też będę mógł przechodzić. Fajnie, kurczę. Ja muszę albo tego nie zabudowywać. O. To może tak być. O, to jedną ściankę sobie zabuduję. Na zimę to będzie też spoko. Drzwi się tu wstawi. Tu nie. A tu sobie wstawię drzwi. Kurczę, zaczyna to wyglądać bardzo fajnie, ej. Ops. Tam sobie muszę drzewa donosić. Hop. Portfel zwinąłem. Portfel jest mój. Tyle drzewa. Kelvin jak zwykle sobie robi. O, ty byś mi pomogła, nie? Jakbyś mogła nosić. Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Bo Kelvin ma totalnie wysrane w moim kierunku. Dobra. Słuchajcie, na razie bym sobie to tak zostawił. Tutaj, słuchajcie, skończyły te drzwi. Co to? Decha jeszcze mi zostaje jedna taka. Tu. Wiesz co, weź ty se, idioto. Weź ty se już odpocznij, bo twoja pomoc to przerzucę z jedno na drugie miejsce, więc ty se lepiej daruj wszystkiego, co możesz. No i dobra. Budujemy sobie Lampka? Może żyrandol? Czekajcie, nie, to z tej strony trzeba. O. Tylko że tu jest za nisko na żyrandol. Patrzcie, kurde. To jest takie wielkie, a ja tu mam nisko. I będę tu tłukł. Może to zwykła lampka, nie? O. Tak, obrócimy. Czekajcie, chciałem to... O. Elegancko. Tu były czachy jeszcze właśnie. Wiecie co? Żeby w nocy ładnie świeciło. Jeszcze jedno sobie pykniemy. Może tego... O, tu nie można tak przymocować fajnie. O. Cyk. Niech to w nocy ładnie świeci, nie? Oczywiście, elegancko, kurde. Bardzo dobra robota. Wieczorem to trzeba ładnie dostroić, bo kurczę teraz... Teraz to bardzo nie ma jak tego widzieć, bo nie wiem, jak to w środku przystroić sobie. O, Virginia mówi, że jest ok. Więc myślę, że jak Virginia mówi, że jest ok, to musi być ok. Tu też by się coś przydało. Może... Albo tu żyrandol strzelić, patrzcie, o. Ty, jest to? Tu sobie, niech świeci w środku żyrandol, tu. Nie będzie nigdzie zawadzał. Nie mam tyle kości. Właśnie, nie mam tyle kości. No tylko jestem ciekaw, czy jeszcze te ciała będą leżeć. Ale do bani z tym. Nie, no te ciała szybko zgniły. Ręka. Dobra, będę musiał czekać na gości. I to tam przystroić w któryś tam czas. Elegancko. Mhm. No, chillaucik totalny. Totalny chill out. <laughs> Jaka wyjebka na robotę, na wszystko, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie. Ja tu myślę zakończę już ten odcinek. Nie będę już tu przedłużał. Coś powoli działać trzeba z tą bazą. Ja już za niedługo już mi się będą kończyły pomysły, co dalej robić, bo twórcy nie chcą nic konkretnego dodawać. A nie mam pomysłów, co tam dalej działać. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Może zmienimy grę na Green Hell na jakiś czas. Albo wrasta coś popykać, solówkę, nie wiem, będę widział. Dobra, ja się tutaj z wami żegnam. Serdecznie dziękuję za to, że oglądacie. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Hej!